Jeżeli kwiat życia jest zapisany w ciele człowieka, w materii, a istnieje teoria, że człowiek nie musi rodzić, nie musi materializować ciało poprzez matkę i ojca, poprzez połączenie z najwyższą świadomością potrafię ogarnąć tą fizyczność. Jest teoria, że są w niebo wstąpieni mistrzowie, którzy potrafią materializować ciało w sekundzie. W sekundzie. Polecam książkę Ramtha, Biała Księga i Życie i nauki mistrzów Dalekiego Wschodu. Poczytajcie sobie, jeżeli Was ten temat interesuje. Tu jeszcze następny. Po niemiecku. Zigi, ty jesteś dobry w tłumaczeniu.
Z lewej strony kanał rodny kobiety, z prawej strony symbol diabła, na dole i naraz wszystko wydaje mi się jasne.
Czyli to ja nie mówię, że nasze ciała fizyczne są złe. Ja tylko wspominam o pewnej teorii, że my wiele, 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 wiele lat wcześniej potrafiliśmy materializować nasze ciała tutaj na ziemi. Pojawialiśmy się, znikaliśmy.
Czyli rodzenie w bólach nie było konieczne.
I sorry. <coughs> No, ktoś tam napisał, że to jest jako kara, nie? Także wiesz, ktoś taki mądry był, kto tutaj próbuje nam wmówić pewne rzeczy. I czasami tak jest. Niektóre kobiety są mądre, że nie czują tego bólu, ale to jest po prostu doświadczenie. To jest przezwyciężenie poprzez nasze pierwotne istnienie, przezwyciężenie tej fizyczności, tej ciężkiej materii, tej genetycznej mutacji, czyli odradzania się świadomości poprzez ciało. I jeszcze co mi się nasuwa. Każdy z nas ma taki swój wewnętrzny głos, ale to nie jest tylko jeden głos. Jak zauważycie, to wiele, wiele głosów jest w nas, czyli to jest zobrazowane, na jednym ramieniu siedzi diabełek, a na drugim ramieniu siedzi jeszcze aniołek. Jest jeszcze jakiś głos, który mówi, ty tego w ogóle nie dasz sobie rady, zostaw to, w ogóle nie zajmuj się tym. Mówi się, że to są takie dwie sprzeczne energie, ale co by było gdyby, kiedyś mi się to nasunęło, co by było gdyby poprzez materializowanie ciała fizycznego właśnie w łonie matki, my świadomość tak i tak zamykamy, nasza świadomość jest zresetowana. My nie mamy ciągu tego, nie mamy wspomnień. Zawsze nam się mówi, ale gdybyś pamiętał czy pamiętała, co byłeś w wcześniejszym wcieleniu, no to byś nie chciałabyś wiedzieć, że kogoś zamordowałaś. Ale ja mówię, ale gdybym ja kiedykolwiek świadomie popełniła coś takiego i mam w sobie tą pradawną wiedzę, to w następnym wcieleniu bym czegoś takiego nie zrobiła. To jest znowu przekierunkowanie energii, żeby nie zajmować się tym, dlaczego my nie mamy świadomości ciągłej, dlaczego my tutaj wcielamy się w ciało fizyczne poprzez matkę i ojca. To jest szeroki temat i do końca go sama też nie rozumiem, ale jest taki, że mnie wciąga, że to jest dla mnie interesujące. Ale ty też mówiłeś, że ten pierwszy zasiew był jako istoty dorosłe, tak gdzieś.
560 milionów lat temu, jak zostaliśmy zasiani na Tarze, to objawiło się to w formie dorosłej. My zostaliśmy po prostu zmaterializowani. To było my jesteśmy w ogóle zasiewem anielskim, a więc rasy tak zwane zasiewowe przybyły tutaj i zmaterializowały nas i pierwsi ludzie, można powiedzieć, byli już dorosłymi, a później dopiero oni tworzyli swoje dzieci.
Tak, ja podejrzewam, że nasze organy i tak dalej naprawdę kiedyś całkiem inaczej wyglądały, jeżeli coś takiego w ogóle istniało.
Tak.
Zobacz, ile degeneracji jest w tym naszym ciele, ile chorób się pojawia, ile nam się wmawia. To wszystko.
Oczywiście te choroby można postrzegać jeszcze jako co innego. To jest też i wytwór sztucznej inteligencji i podtrucia naszego.
Tak.
Nawet się mówi, że wszystkie te pleśniaki, te wiry, te bakterie i tak dalej, to jest sztuczna inteligencja. Nawet są takie teorie, bo tak naprawdę na Tarze nie było takiego świństwa. Myśmy coś takiego jak choroba to w ogóle totalna niedorzeczność. To ostatnio to się dopiero musimy, nie musimy, ale użeramy się tutaj z takim czymś, nie? Ale już...
Tak, ale czym jest choroba? Też jest płaszczyzna genetyczna i tutaj się bardzo daje nacisk na geny. I zobaczcie, jak my wyjdziemy z tego, to jest to, co Bruce Lipton mówi, nie? To się nazywa. On mówi, wyjdź z tej genetyki, ty potrafisz genetykę zmienić, to jest minimalny procent tego, że zachorujesz. Czyli wyjdźmy z tych programów genetycznych, z tego materiału genetycznego, z tego kwiatu życia, który nam tutaj zaserwowali. Wyjdźmy z tych symboli, zostawmy tą symbolikę, nie zagłębiajmy się w coś, co może być całkiem inne, co może się pojawić w całkiem innym obszarze i może w ogóle nie istnieć.
Tak.
Ja już nic nie wiem.
No to przebrnęliśmy przez to, nie?
Tak.
No, to jesteśmy gotowi. Ile dosyć długo nam dzisiaj to zajęło, ale ważne było, żeby to wszystko tak raz przelecieć i żebyśmy mieli to na tyle, na ile damy radę, jakby taki impuls wywołać i każdy sam dla siebie niech po prostu próbuje na sam sposób dotrzeć do tego.
Tak.
Ja myślę, że
Tak, i żeby się podzielił z nami, bo my same odkrywamy, czyli kółeczko robimy otwarte.
tak. Tak. No i dobrze, no to bym powiedział na tyle. Jeszcze może odnośnie, bo będzie taki zwiastun, będziemy też mówić o mięsie, więc tutaj nasuwa się takie pytanie, to wszystko jest świadomości są niczym innym jak tylko po prostu krystalinami i żeby nam się ta świadomość budziła i o kwiecie życia, i o drzewie życia, i o pochodzeniu naszym, i o funkcjonowaniu tych całych siatek morfogenetycznego pola i wszystkiego, żebyśmy to dochodzili do tego, musimy mieć czyste świadomości i czyste ciała, a jedzenie mięsa nam to bardzo w tym utrudnia, wręcz przeciwnie, nas wpycha cały czas niżej w tą ewolucję zamiast wyżej, a więc tutaj jedzenie mięsa, nie jedzenie mięsa, tak, bardzo nam będzie pomagać w tym, żeby nasza świadomość się budziła. Oczywiście już nie wspomnę o tym, że tam jest zamknięta śmierć, tam jest cierpienie, tam jest rozpacz, tam jest wszelkiego rodzaju niskie wibracje uczuć, które te zwierzątka doświadczyły i my to później zjadamy i przelewamy na nas i wszystko w nas zostaje i to jest bardzo trudne później, żeby to wydostać z ciała. A więc tutaj jeszcze odnośnie tego, że będziemy o mięsie gadać, widzisz, gadać, znowu mówię, mówić.
Mówić.
Zobaczcie, jakie to jest trudne z człowieka wydostać. Jak będziemy o tym mięsie mówić, to jeszcze sobie na ten temat niejedno powiemy. A na dzisiaj bym powiedział, zostaniemy z tym tak, jak to teraz żeśmy dokończyli.
Tak, ja bym jeszcze może dodała, żeby się właśnie nie skupiać, nie robić znowu podziału, że ktoś czuje się dotknięty, że mówi się, że nie masz jeść mięsa. Nie, to jest proces.
To jest proste.
Jeżeli ktoś uważa, że mięso jest dla niego odpowiednie, proszę bardzo. Ja tutaj nie chcę wejść w jakąś pozycję, że my oceniamy lub my nadajemy sens czemuś. Każdy, tak samo jak ja i tak myślę sobie, że ty, Ziggy, też, my jesteśmy w takiej przestrzeni, że my dzielimy się Swoją wiedzą tak naprawdę wymieniamy się w świadomości tego momentu, że ona może też być zagmatwana. Ja prawdy nie wiem, bo gdybym wiedziała, no to by było moje życie inne.
Tak, oczywiście. Ile razy tak było, że...
I żebyśmy też wspólnie tutaj na tym kanale naprawdę koncentrowali się na tym, co nas łączy, czyli te rybie oko, tak, ta przestrzeń, pomimo, że ja jestem kobietą, pomimo, że nie wiem, mam swoje widzimisię, ale próbuję dzielić się sobą tą cząstką, który każdy nas ma. Skoncentrujmy się na tym praźródle w nas, na tej dobroci, na tej miłości, na tym, że chcemy wyjść z tego wszystkiego, bo my wszyscy tym jesteśmy. A to, co jest odrębne, to, co wywoła różnicę, nie zajmujmy się tym, bo naprawdę możemy się zapętlić w jakieś kółeczko nienawiści. Wejdźmy w tą wspólną przestrzeń i twórzmy tą wspólną przestrzenią i ja bym prosiła, żebyście też udzielali się w komentarzach, tak podawali swoje myśli, podawali swoje inspiracje, bo każda rozmowa, którą my tutaj otwieramy, każdy impuls z zewnątrz, tak jak właśnie impuls pani Neli, ona dała taką iskierkę, że teraz nie było innego, nie mieliśmy innego wyjścia, tylko musieliśmy ten filmik nagrać, chociaż w ogóle nie był w planie, bo tak przestrzeń waliła do nas tym linkiem. Także skoncentrujmy się na tym. I ktoś by pomyślał, ale ta Ashayana Deane, ona mówi w ogóle głupoty, jakiś tam kwiat życia, jakiś tam symbol. I nie, to jest następna wskazówka.
Tak. I co jeszcze ja bym powiedział, tak chodziło mi już od dłuższego czasu o tym, żeby wzmiankę dać, bo już tych filmików zrobiłem co nieco. Już tu widzisz, robimy drugi filmik i bardzo są pozytywne komentarze, ale te komentarze niejednokrotnie one są tak pozytywne, że są wręcz przytłaczające. Nie potraktujcie tego jako krytykę w żadnym wypadku, ale chciałbym was zachęcić, żeby zastanowiliście się nad tym, że zanim mnie pochwalicie, jaki ja to jestem wielki i jaki zarąbisty. Oczywiście, że jestem wielki i zarąbisty. Ja jestem wspaniały, ja jestem królem. Ale ty też jesteś królem i królową i też jesteś wspaniały, zarąbisty i wielki. Być może jesteś większy ode mnie. I to powiedz na głos, stań przed lustrem i powiedz sam do siebie, jak ja już daleko zaszedłem, jak daleko udało mi się dojść, jak moja świadomość wzrosła.
I możesz sobie powiedzieć, ale fajna zabawa, no to też się skoncentruję na tym, co jeszcze nie wiem. Jestem ciekawy tego świata. Obudziłeś i obudziłaś w sobie wewnętrzne dziecko i zaczęła się fajna zabawa. Kochajcie siebie nawzajem, samych siebie, bo jak będziecie samych siebie kochać, wtedy dopiero pokochacie prawdziwie tego drugiego. Ja wam dziękuję za wszelaką krytykę i za to, że cieszycie się, że się pojawiamy, ale proszę was, kochajcie samych siebie. Naprawdę. Tu w Niemczech nazywa się to Selbstliebe, a w Polsce chyba miłość do siebie samego. To jest ta prawdziwa miłość. Jak pokochasz, zaakceptujesz siebie samego i będziesz wiedział, że sam z sobą jesteś szczęśliwy, wtedy szczęście znajdziesz i u tego drugiego. I to i w związku tak jest, i tak jest z wiedzą, i tak jest ze stylem bycia, ze wszystkim. I z tym bym was zostawił na dzisiaj. <laughs> Trudno.
Mogę coś jeszcze dodać?
Jasne.
Nasuwa mi się, jak tak Ciebie słucham, właśnie nasuwa mi się, jeżeli chodzi o kochanie siebie, bo my patrzymy czasami na siebie z różnych perspektyw i obwiniamy się o coś, ale gdy znowu skupimy się na tym, co jest naszym źródłem, co jest naszą pradawną prawdą, a nie skupimy się na tym, co spowodowało, że widzimy siebie w negatywnym świetle, to zauważymy, że te nasze negatywne odczucia w stosunku do nas, czy uważamy, że nasza świadomość, czy wiedza jest nie jeszcze taka, jakbyśmy chcieli, ale to ma przyczynę. To nie jest, że my, każdy z nas chce mieć to ograniczenie. To jest przyczyna, to jest manipulacja, która nie stała się teraz w tym ciele fizycznym. To jest z dziada pradziada. Gdy sobie to uświadomimy, to wejdziemy w akceptację sekundy i minuty i zrozumiemy, że nie musimy się zajmować przeszłością, że ukorzeńmy się w tej jedności, w tym wspólnym polu i tego się trzymamy. I wtedy odczujemy tą wspólną przestrzeń. Każdy z nas ma niedociągnięcia tu i tam, ale na tym się nie skupiajmy, właśnie na tej jedności, na tej wielkości w nas. Tak samo jak patrzymy w lustro, tak samo jak patrzymy na kogoś z boku.
Tak jest. Podkreślić.
Dobra, kochani.